Upiór bezrobocia technologicznego straszy od czasów rewolucji przemysłowej, ale ostatnio jakoś częściej o nim słychać. Strach pojawił się w oczach niebieskich i białych kołnierzyków, a przed konsekwencjami automatyzacji przestrzegają najtęższe głowy: Stephen Hawking, Elon Musk i Andrew Yang. Roboty, boty i działające autonomicznie maszyny powoli wyręczają ziemian w ich codziennej pracy, a o swoją przyszłość zaczynają obawiać się nawet ci, którzy automatyzują. Czy jednak programiści powinni martwić się o utratę pracy? Kij ma dwa końce. Module bundlery, task runnery, CI, CD, serverless to tylko niektóre z narzędzi ułatwiających monotonne, powtarzające się czynności. Uruchamiamy je w każdym projekcie i jakoś nikt z tego powodu nie płacze, chyba że przy konfiguracji. Zespoły wdrażające techniki usprawniające pracę doskonale zdają sobie sprawę z konieczności i wartości automatyzowania zadań. To oczywiste, ale są miejsca, w których rzeczy dzieją się same, a taski wykonują się bez Twojego udziału. Wszystko, co powiedziałem do tej pory, to tylko pretekst do tego, żeby pokazać Wam, jak wiele CSS potrafi zrobić za nas, automatyzując złożone operacje, których wykonanie przy pomocy JavaScriptu zajęłoby programiście bardzo dużo czasu. Oto lista tylko niektórych funkcjonalności, których wykorzystanie w projekcie znacznie przyspieszy Twoją pracę. Funkcja calc wykona za Ciebie obliczenia matematyczne. Min-max zdefiniuje przedział między dwoma wartościami. Hyphens pomoże w dzieleniu wyrazów. Scroll behavior i scroll snap odciążą Cię w taskach ze scrollowaniem. Line clamp ograniczy tekst do kilku linii. Flex flow i grid autoflow okiełznają box model. Column count ułatwi zarządzanie kolumnami tekstu, counters zautomatyzuje numerowanie elementów. Dzięki właściwości filter oraz mix blend mode stworzycie efekt wow. Flexbox, grid i float wygenerują responsywny layout, a shape outside i border radius dodadzą mu nieco więcej krągłości. Witam Cię na kanale UI Developer, gdzie podchodzimy do nauki programowania jak do rzemiosła. Co tydzień dostaniesz ode mnie nowe narzędzie do skrzynki dobrego deva. Dziś skupimy się tylko na dwóch ułatwiających pracę narzędziach CSS-owych, a dokładnie na słowach kluczowych AUTO-FILL i AUTO-FIT. Przejdźmy do kodu. W tej lekcji chciałbym pokazać Ci, w jaki sposób możesz przygotować zupełnie responsywny layout bez konieczności wykorzystywania media queries. Jak widzisz, przygotowałem sobie tutaj już podstawowy markup, mamy kontener, mamy wewnątrz kilka kart. Karty właściwie nie różnią się między sobą, jedyną różnicą są te kolorowe grafiki wewnątrz. Przejdźmy sobie zatem do naszego pliku style.css. I jak widzisz, dodałem tutaj już kilka podstawowych reguł, jednak w tej lekcji skupimy się przede wszystkim na elemencie z klasą container. Dodajmy do niego właściwość display. Ustawmy ją na grid.
Do tego niewielki grid gap. Ustawmy na 10 pikseli. I właściwość, która będzie najważniejszą w tej lekcji, czyli grid template columns. Jak widzisz, Visual Studio Code automatycznie podpowiada mi, jakie wartości mogę przypisać do tej właściwości. W tym odcinku skupimy się na pierwszej z nich, czyli na funkcji repeat. Jest to niesamowicie użyteczna i ułatwiająca tworzenie layoutów opartych na gridzie funkcja. Zobaczmy, w jaki sposób ona działa. Wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy przerobić nasz layout w taki sposób, aby składał się z trzech kolumn. Musielibyśmy zapisać to na przykład w taki sposób. 1 fr, czyli one fraction. Zapisujemy i jak widzisz, nasza strona zachowuje się dokładnie tak, jak przewidzieliśmy. Co jednak w momencie, gdy chcielibyśmy dodać kolejne kolumny? Musielibyśmy dopisywać kolejne i kolejne wartości. Nie jest to zbyt dobra praktyka, a dodatkowo wiąże się z pisaniem długich linii kodu. I tutaj właśnie z pomocą przychodzi funkcja repeat. Funkcja ta przyjmuje dwa parametry. Pierwszym z nich jest liczba powtórzeń, natomiast drugim jest szerokość elementu, który chcemy wielokrotnie wyświetlić. W tej lekcji nie będziemy jednak korzystali z liczb, a posłużymy się zupełnie innymi wartościami. Jako pierwszy parametr wpiszemy słowo kluczowe AUTO-FIT albo AUTO-FILL, a jako drugi wpiszemy funkcję min-max, którą znasz już z poprzednich lekcji. I dodajmy sobie 200 pikseli i 1 fr. Zapisujemy. Jak widzicie, wygląd naszej strony znacznie się zmienił. Żeby dokładnie sprawdzić, co tutaj się wydarzyło, wprowadźmy kilka zmian w inspektorze przeglądarki Firefox. Kliknijmy na nasz kontener, a następnie ikonkę z napisem Grid. Jak widzicie, na naszej stronie pojawiły się dodatkowe linie prezentujące sposób, w jaki przeglądarka buduje siatkę. Przejdźmy jeszcze na chwilę do zakładki Układ i zaznaczmy dwa checkboxy. Chcemy, aby Firefox wyświetlał numery linii oraz przedłużone linie. Przyda nam się to do zaprezentowania różnic między AUTO-FIT a AUTO-FILL. Teraz możemy przejść do testowania responsywności naszej strony. Zacznijmy od zwiększania szerokości okna przeglądarki. Jak widzicie, szerokość naszych kart magicznie dopasowuje się do szerokości kontenera. To właśnie zasługa słowa kluczowego AUTO-FILL. Zwróćcie uwagę, że nawet przy bardzo małej szerokości okna, charakterystycznej dla urządzeń mobilnych, nasza strona nadal wygląda bardzo dobrze.
You are watching an episode from the CSS Tool Series by UI Developer. If you like it, don't forget to subscribe.
Ważne, żeby korzystać z nich mądrze i trzymać wszystko pod kontrolą. W przeciwnym wypadku
Tak zatańczycie, jak wam CSS zagra.
<laughs> Dance, you fat bitch.